Szopka zainstalowana w Watykanie wywołała ostatnio gorące dyskusje ze względu na nieoczekiwany szczegół. Dzieciątko Jezus, symbol par excellence czystości i narodzin nadziei, zostało przedstawione nie w klasycznych diademach, ale leżące na kefii, słynnej palestyńskiej kefii. Nakrycie głowy stało się teraz symbolem politycznym. W czasach, gdy każdy symbol jest badany z chirurgiczną uwagą, obecność kefii w szopce natychmiast wywołała kontrowersje i reakcje na skalę światową. Dla wielu taki gest nie był ani przypadkowy, ani neutralny. Umieszczenie symbolu o tak silnej konotacji w powszechnie cenionym przedstawieniu religijnym skończyło się upolitycznieniem, czy nam się to podoba, czy nie, jednego z najświętszych momentów chrześcijaństwa. Watykan szybko zareagował na kontrowersje, usuwając kefiję. Kefijeh i chłopczyk najwyraźniej zaginęli. Według watykańskiego biura prasowego kefija została dodana w ostatniej chwili przez artystę kuratora instalacji, bez oficjalnej zgody. Jeśli chodzi o figurę Dzieciątka Jezus, określono, że zgodnie z tradycją zostanie ona złożona w żłóbku w nocy z 24 na 25 grudnia. Jak myślisz? Jeśli film Ci się spodobał, skomentuj amen. Niech Cię Bóg błogosławi.